Cześć, nazywam się Dorota Braziewicz, a to jest podcast Ładne Słowa. Bezwstydnie subiektywny przewodnik po różnych wyrazach. Tutaj pochylamy się nad słowami, odkrywamy ich fascynujące historie i znaczenia. Jeśli tak jak ja lubisz roznamiętniać się werbalnie, uważasz, że język tworzy rzeczywistość i w związku z tym warto zadbać o to, co i w jaki sposób mówimy, zapraszam na wspólną podróż. Wydawałoby się, że słowo lampa jest tak proste, pospolite i oczywiste, że nie może mieć w sobie nic interesującego. Ale właśnie dlatego, że jest takie bliskie i oczywiste, przynajmniej dla nas, warto mu się przyjrzeć. Dzieje słowa, jak i samego urządzenia, to temat tego odcinka Ładnych Słów. Ludzie od zarania dziejów próbowali znaleźć sposób na zachowanie światła na dłużej. Było to warunkiem przetrwania. Najpierw udało im się okiełznać ogień, potem zaczęli korzystać ze świec, w końcu wynaleźli lampę. Słowo lampa ma swoje korzenie w łacińskim lampas, które oznaczało pochodnia lub lampa oliwna. Z kolei to słowo pochodzi od greckiego określenia oznaczającego świecić lub błyszczeć. W Polsce lampa pojawiła się w średniowieczu i początkowo oznaczała urządzenie na olej lub wosk, w którym płonął knot. Pierwsze lampy powstawały już siedemdziesiąt tysięcy lat temu. Ludzie robili je z muszli i suchej trawy nasączonej oliwą. Używane w starożytności lampy oliwne były proste, ale skuteczne. Dopiero później zaczęto eksperymentować z różnymi rodzajami paliwa i materiałów. Przełomowym momentem w historii lampy było wynalezienie przez Ignacego Łukasiewicza w dziewiętnastym wieku lampy naftowej. Łukasiewicz, polski farmaceuta, przedsiębiorca i wynalazca, zaprojektował lampę naftową w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku, co zrewolucjonizowało sposób oświetlania wnętrz, a co za tym idzie, życie milionów osób. Wcześniejsze rozwiązania, lampy olejne i gazowe, były często drogie i niewydajne. Kolejnym ważnym momentem na drodze lampy do powszechnego użycia było wynalezienie żarówki przez Thomasa Edisona w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ten wynalazek zapoczątkował nową erę oświetlenia elektrycznego. Żarówka umożliwiła masowe i długotrwałe oświetlanie przestrzeni. Wraz z nią pojawiły się nowe technologie, takie jak lampy fluorescencyjne i L E D.
Dzisiejsze lampy elektryczne, wyposażone w energooszczędne żarówki, zmieniają się nie tylko pod względem funkcjonalności, ale też estetyki. Są projektowane w różnorodnych formach, od minimalistycznych, stylizowanych na vintage, po designerskie dzieła sztuki. W dzisiejszym świecie poszukuje się nowych rozwiązań dla dostępu do światła, zwłaszcza w regionach pozbawionych elektryczności. Jednym z takich innowacyjnych pomysłów jest wykorzystanie świecących alg, które mogą zrewolucjonizować sposób, w jaki pozyskujemy energię do oświetlenia. Badania nad bioluminescencją wskazują na możliwość stworzenia źródeł światła z organizmów naturalnych, co mogłoby stać się alternatywą dla tradycyjnych żarówek. Tego typu technologie mogą stanowić rozwiązanie w regionach, gdzie dostęp do prądu jest ograniczony. Z kolei na Zachodzie rośnie zainteresowanie ekologicznymi rozwiązaniami, które łączą oświetlenie z energią odnawialną. Przykładem są popularne także u nas lampy solarne, które korzystają z energii słonecznej i ładują się za dnia, by oddawać energię nocą. Lampa jest ważnym symbolem w wielu kulturach na całym świecie. Symbolizuje mądrość, boskość, intelekt, triumf wiedzy nad niewiedzą i nadzieję. W religiach różnych kultur światło lampy jest symbolem boskiej obecności i mocy. W literaturze lampa często bywa symbolem wiedzy, prawdy, przewodnictwa i oświecenia. Znany dobrze motyw niesienia kaganka oświaty był popularny w polskiej literaturze pozytywistycznej. Oznaczał wiarę w powszechną edukację jako klucz do rozwoju i wyzwolenia naszego narodu. Lampa to więcej niż tylko urządzenie oświetleniowe. To symbol nadziei, wiedzy i przełomu. Czy to lampa oliwna, lampa naftowa Łukasiewicza, czy współczesne lampy L E D, każda z nich miała swoje miejsce w historii oświetlenia. Dziś, w obliczu kryzysu klimatycznego i rosnącego zapotrzebowania na alternatywne źródła energii, lampa pozostaje jednym z najistotniejszych wynalazków w historii ludzkości. Mam nadzieję, że udało mi się rozjaśnić nieco ten temat. Historia lampy to fascynująca opowieść o nieustępliwości gatunku Homo sapiens i niesłabnącej potrzebie rozwoju. Nie zapominajmy o tym, patrząc na niepozorne urządzenia dające nam światło kiedy i gdzie chcemy. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Ładnych Słów.